Cześć wszystkim. Mamy tutaj planszę wstępną i poradę dnia. Przyspiesz wzrost miasta, wychodząc naprzeciw potrzebom komercyjnej i przemysłowej części miasta. I to zamierzamy dzisiaj zrobić. Mam nadzieję, że uda nam się w końcu podciągnąć drewnianą naszą linię. Już stal, mam nadzieję, dociągniemy do punktu docelowego i mam nadzieję, że uda nam się w końcu uruchomić jakąś produkcję, tak? Żeby to zrobić, czeka nas trochę pracy. Nie wiem, czy nie na dwa odcinki. No dobra, bierzmy się do roboty. Szkoda czasu. Tak, tutaj mamy... Ja bym tutaj chciał, żebyś ty poszedł tak do góry, kolego. Nie, nie tak. No, coś by mnie takiego interesowało. I o, coś takiego niedużego. Zaraz wam pokażę, co chcę tutaj zrobić. Myślałem nad tym kawałek czasu między tymi dwoma miastami. Nie chciałem go przecinać torowo. No i mamy teraz tutaj taką małą zagwozdkę, jak to... O, coś takiego. Dobra. Teraz bym to usunął. No, może tyle wystarczy. Zobaczymy. I teraz będę próbował zamontować tutaj dworzec załadunkowy do tego. Tam wyrównaniem terenu to bym się nie przejmował raczej. Dlaczego w tą stronę? Tutaj mamy te góry i tam jest nasza stara część mapy. <clears throat> Ano dlatego, że musimy tędy wyjechać koło, obok tego pola, ominąć to jakoś, albo tędy i przebić się do tego miejsca tutaj, gdzie macie teraz konflikt, ten napis. I tutaj wszczepimy się w naszą linię węglową na chwilę. Potem pokażę wam resztę, co tutaj wymyśliłem. I będziemy tutaj sobie produkować tylko, aha, takie coś. Na pewno tak. Dobra, czyli tak, czyli muszę na pewno tutaj stworzyć coś w rodzaju górki. Dobra, to zrobimy górkę. Jak stworzymy tutaj dworzec, to przekonamy się. No co jest? Nie udało się wyrównać terenu? Co ty gadasz? Co ty, chłopie, opowiadasz? Zaraz wyrównamy tutaj teren.
Okej. Teraz go troszeczkę fik, fik. Myślicie, że to się uda? Myślę, że mogłoby. Jakiś tam potencjał jest. O. No i mamy cel, osiągnęliśmy. Dobra. Dobra, oczywiście wygłaskamy tutaj szybciutko teren. Będzie nam potrzebny dworzec, powiedzmy ten, 300 metrów i go zamontujemy, powiedzmy w takim miejscu. Dobra, teraz tylko drogę wychylimy, kawałeczek. Jak to budowa jest niemożliwa? Co ty opowiadasz? A czemu jest niemożliwa? Bo co? Budowa jest niemożliwa. Sam jesteś niemożliwy. Dobra. <clears throat> Nie ma rzeczy niemożliwych. Nie ma takich rzeczy. Poza tym nas interesuje wybudowanie tutaj tej linii. Kurde, z prawej strony coś ta gra czasami nie łapie ekranu, ale dobra. Mogą występować tutaj różnego typu kwiatki, dlatego że no naprawdę mam tutaj przecież te mody i tak dalej. No, ma prawo, naprawdę ma. Ciekawie się tutaj przedstawia. No, polecimy. Ja myślę sobie, żeby coś o takiego tutaj. Za chwilę zobaczymy, czy to będzie miało sens, czy potencjału nie ma żadnego. Przepraszam, jakąś taką chrypkę dostałem, niby lato, niby ten, a człowiek czasami się przewieje. Patrzcie, nawet widzicie to? Tutaj nie ma nawet tego błędu takiego, co zwykle jest. Kurczę, nie może coś poprawili w międzyczasie, ale nic nie czytałem na ten temat, a czytałem. No ale dobra. Oczywiście wybierzemy jakiś szlaban. O, może być taki. No, taki będzie fajny, klimatyczny. Super, jest. Ja myślę, że fajny będzie. Dobra. No i polecimy sobie dalej. Szczerze nie chcę wierzyć, że to z taką łatwością tutaj idzie. Naprawdę liczyłem na trochę więcej problemów z tym związanych. No ale dobra, skoro ich nie ma, no to nie ma. Damy oczywiście takie światełka.
Skręcimy teraz tutaj torki, bo muszą być. Dobra, coś takiego i coś takiego. I tutaj ciapciąg będzie robił taki kwiatek. <clears throat> On będzie tutaj miał kawał drogi do zrobienia. Będzie musiał przejechać pół mapy. Znaczy pół mapy, tam wcale nie pół mapy. Już wam pokazuję. Stąd tam. Na górę ekranu. Tutaj popatrzcie, gdzie myszką teraz szosuję. O tu, tu, to tu. Mniej więcej tak licząc, patrząc. Będzie tutaj dookoła musiał objechać, bo tutaj nie przebijemy się, bo tu mamy tory, takie rzeczy, nie chcę tego psuć. Mamy 200 baniek, ale to też nie jest tak, że to jest jakaś niekończąca się opowieść, więc przydałoby się, żeby ruszyć w końcu. Będzie ciężko. A teraz puścić gry nie chcę, dlatego że już tutaj wzywa, żeby dostarczać i odbierać stal, nie? Żeby tam dostarczać reszty rzeczy i zabierać stal. A jak tego nie będę robił, to po prostu spadnie produkcja. I dlatego trzymam to na pauzie. Tak jakbyście chcieli wiedzieć, zanim ktoś napisze, no to puść grę, przecież będzie zarabiało. No będzie. Ale długo wtedy będzie się podnosiło.
Teraz
To nas będzie interesowało. Maria, słuchaj, a tutaj jakoś nie? Nie. A tutaj, rozumiesz, jakbyś nie? Też nie. Słuchaj, Marian, to ja mam taki pomysł. Ja cię trochę w konia zrobię. Może tak być. Aha, już widzę, dobra. I wyciągniemy to bardzo, bardzo, jeszcze bardziej. Jeszcze, jeszcze. Ok, prędkości są tutaj takie w miarę. <clears throat> Teraz tak. Ja bym chciał to zlikwidować, ale co budowa niemożliwa? O co chodzi? Tak, czasami ta gra zaskakuje mnie bardzo, bardzo mocno pozytywnie, a czasami po prostu potrafi doprowadzić do szewskiej pasji.
Nie, bo nie i tam bez żadnego powodu, bez żadnego tam uzasadnienia. Kurde, przed chwilą cię pochwaliłem. <clears throat> Posilimy się rozjazdem. Zaraz wam powiem dlaczego. Takim rozjazdem będziemy się posilać. Tutaj oczywiście światełko. Sygnalizacja musi być. Musi. I tutaj musi. Jednokierunkowo. Jednokierunkowo. Tutaj jest dwukierunkowo, dlatego że będzie jednym torem to wszystko obsługiwane. Tutaj, o, dotąd. A to dlatego, że tutaj będzie ładował też kłody drewna, tak? Tam będzie ładował kłody, tak? To jest las. Tutaj to samo, las, więc ładujemy kłody. Tam ładuje, tu ładuje, jedzie i na powrocie będzie to mijał, więc tutaj nie widzę potrzeby takiej ogromnej, jakiejś dużej potrzeby, żeby tutaj było nie wiadomo jak daleko dwutorowo. O, a nawet zrobimy taki kwiatek, że zrobimy go tak, nie? Tego jeszcze nie robiłem. To wam zaprezentuję, jak można taki smaczek zrobić. Jeśli posiadacie taką grę, też ciekawie to wygląda później, jak się tor kończy. Od razu tak będzie tak bardzo po kolejowemu. O, fik. No jest pięknie, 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 tak, ślicznie. I tutaj będzie wjeżdżał i tam będzie śmigał już dwutorowo, tak? No i teraz mamy tutaj zagwozdkę, musimy to przemyśleć. Co my tutaj byśmy chcieli. Dzisiaj budujemy tę taką ekstra super, hiper fajną stację. Nie wiem, czy wiecie. Obiecałem wam, że tam, gdzie będą te narzędzia, to tam zamontujemy tą taką stację, to tak się rusza i ładnie wygląda, fajnie. Bo wygląda nawet naprawdę ciekawie. No nie wiem, czy on tutaj da radę jeszcze zbierać, ale przepuścimy tędy. Dobra. Dobra, i to tak. To byśmy musieli gdzieś, powiedzmy, już tutaj to robić. Naprawdę ładnie to zrobił. Właśnie o to mi chodziło, żeby tutaj było tak powyciągane. Ale szczerze mówiąc, Nie zakładałbym się przed tym, że tutaj... No kurde, patrzcie, i łagodnie. Ja nie wiem, no ta gra taka jest, widzicie. No kurde, raz robi tak, że człowieka aż trzęsie, bo nie można, a za chwilę pyk, pyk, pyk i jest zrobione, tak? No i sami widzicie, że wychodzi na to, że to, no ta gra czasami tak ma. Patrzcie, kurde, równo. No jestem w szoku. Naprawdę, naprawdę ładnie to połączyło. No i dobra, mamy. Tak, jeden kierunek, jeden kierunek, bo tam będzie drewno i tam. Bo naprawdę powiem wam, że mapa nie jest wcale aż taka wielka, ale idzie się na niej pogubić, jak ktoś bardzo będzie chciał. Ja tutaj zrobię, dobra, zrobię 4 i nie dlatego, że tędy będzie latało nie wiadomo ile i nie wiadomo czego. Natomiast uważam, że może się to przydać i prawdopodobnie tak będzie, jako przelotowe tory. Tak? Nie chcę tam rozbudowywać tej stacji nie wiadomo po co. Tutaj będziemy też ładowali kłody, tak? To jest kolejny z kłodami las. Las, nie tartak. Do tartaku to my to wieziemy. Ja tak, okej. Ty, byłoby. Trochę chcę tunelem, a damy radę tak? Ja bym wolał, żeby tu była otwarta przestrzeń. Nie chcę tego tunelu. Dobra, o, mogłoby być, tak. I oczywiście tutaj zrobimy takiego, o, krzyżaka. Tak. Tutaj nam duże prędkości nie będą potrzebne. I z tego tytułu połakomiłem się na coś takiego. A tutaj także zrobię przejazd na drugą stronę, natomiast zrobię go krótkiego i także będzie to o niskich bardzo wartościach, jeżeli chodzi o prędkość. Spokojnie coś takiego wystarczy tutaj, bo ten pociąg po prostu będzie przelatywał, ewentualnie dobierał te kłody. Zobaczymy, jak to będzie funkcjonowało. Jeżeli tam będzie w tych poprzednich lasach będzie duży zasób, no to drzewko będziemy wozili dwoma pociągami, a jeżeli będzie mały, no to w drugą stronę, no to będziemy wozili jednym. I wtedy będzie miało to jakiś sens.
No i ja też bym chciał tutaj, żebyś wykroił jednak, wiesz, Marian. Marian, wykroisz? Wykroisz? Wykroisz, co? Okej, o, coś takiego powiem ci. A więc mam nadzieję, naprawdę w to wierzę mocno, że to się uda. Coś takiego zrobić. Tak? Aha, aha, tak nie. Ja bym tak chciał w sumie. No bo czemu nie? Kurczę, pasowałoby. Nie idziesz jakoś w dół za mocno? Ja myślę, że nie. Myślę, że jest bardzo mocno w porządku. No i dobra, i linię drewnianą będziemy mieli teraz skończoną. O tak. Tutaj oczywiście zrobimy troszeczkę szerzej to wszystko, bo tutaj będziemy potrzebowali takiego wskoku. Coś takiego by mnie tutaj interesowało bardzo. Ja myślę, że takie coś. Dobra, tutaj zlikwidujemy te góreczki tutaj takie ło. Okej. Okej. No i w porządku. Ja myślę, że jest spoko. Jakby nie było, coś byście zauważyli od razu reagujcie w komentarzach. Mówcie, co tam, jak tam, gdzie popełniłem i dlaczego tak sądzicie. Albo jakbyście może to zrobili inaczej. Może macie fajniejszy koncept na taką linię, tak? Może coś tam pomyślimy i przebudujemy. <laughs> Ja jestem bardzo otwarty na takie rzeczy. <clears throat> Czekaj, no daj mi go. O, pyk, pyk. Mamy. Tak, ja myślę, że mamy i mamy, bo mamy. I tutaj będą tak, raz, dwa, dajmy trzy na wszelki.
Dobra, to powinno nam wystarczyć w zupełności. 3 to jest taka trochę przesada z mojej strony, ale lepiej mieć w zanadrzu, jak później żałować. No bo tutaj będzie dojeżdżało drewno, to znaczy kłody będą dojeżdżały, a będzie wyjeżdżało stąd drewno, czyli deski, które są nam potrzebne, by budować, przypomnę, narzędzia. A te znowu pomogą nam w rozwoju tej gałęzi, tak? Przemysłu. Dobra, to cię tak zrobimy i cię tak zrobimy. I o tyle, jak nie chciałeś na krzyżyk, no bo nie musi być wszędzie krzyż, tak? Przecież to kurde, przecież to w końcu nie kościół, żeby wszędzie krzyże stawiać. Dobrze. No muszę tutaj trochę wygłaskać. I sporo wam wytnę, jeżeli chodzi o to głaskanie, obiecuję. No i tak to się właśnie przedstawia, trochę po wygłaskaniu, na chwilę po. I teraz tak, no oczywiście sygnalizacja świetlna to jest oczywista oczywistość i nasz obowiązek zapewnić tutaj bezpieczeństwo panom, którzy będą obsługiwali tę linię. I obiecany dworzec, który wam obiecałem, będę go stawiał o w tym miejscu. Tak, musiałem tutaj przygotować całe to miejsce, żeby po prostu, żebyście później mnie nie zlinczowali za <laughs> dłubanie w jednym miejscu. Trochę to trwało. Całe to miejsce musiałem tutaj przebudować. Jeszcze brakuje tej drogi, połączenia tych dróg, jak widzicie, ale to zrobimy dopiero po przeprowadzeniu torowiska. I zajęło mi to ponad 40 minut. Więc jeżeli będziecie mieli ochotę, to ja wam to chętnie. I tak, tutaj tak 300. Dawaj 4. Daj nawet 5. Dawaj ile tylko, niech to będzie taka wielka stacja. I teraz musimy ją ustawić, kochani. Musimy ją ustawić, o, wedle ulicy.
Chociaż trochę. O, widzicie? I tak ona wcześniej tutaj pasowała. Bo powiem wam, gdybym to robił na odcinku, to byśmy tylko postawili stację. Nic więcej. Tutaj było tyle prac wykonanych dookoła. Tutaj na przykład mam puszczony, to mam puszczone tutaj tunelem. Aha, czyli jednak to zrobiłem, a myślałem, że tego nie zrobiłem w końcu. No. Aha, czyli jednak tunelem. Więc tutaj naprawdę, o widzicie, tunel taki zrobiłem, dlatego żeby tędy tory właśnie puścić. Ruda. Rudą też byłoby fajnie później zaczepić. No i dobra, i wyjedziemy na razie jednotorowo. Zobaczymy po prostu, jak nam to przyjmie tutaj gra. Tak, myślę, że spokojnie możemy coś takiego tutaj zrobić. I to jest ten zewnętrzny, dobra. Co? Jak tam utraty prędkości nie ma. O kurczę. Udało nam się naprawdę tutaj coś fajnego zrobić. Bardzo mnie to w końcu satysfakcjonuje, że nie robić tak na raty mocno. Bardzo ułatwia to po prostu grę. I to wszystko. To w końcu jest zabawa i ma sprawiać też przyjemność, a nie taką mękę niejako. Natomiast jest coś w tym, że po prostu jest taki smak tego, że się pokonuje te przeszkody, że potrafimy to ominąć, że potrafimy coś wymyślić, zaprojektować ciekawego. No wiadomo, to nie jest jakiś profesjonalny program do robienia cudów, ale jak na potrzeby naszej zabawy w tworzenie makiety, ja myślę, że jest super, <clears throat> wystarczający. I tutaj zrobimy światełko. Część następną będziemy dokończali w następnym odcinku. Dzisiaj Was zaproszę na przejażdżkę węglarką. Węglarką nie jeździliście. Przy okazji zobaczycie, co ja tam takiego ciekawego pozmieniałem. Aha, czyli nie, bo nie i o, i jesteśmy. Aha, bo my nie jesteśmy. Aha, bo nie jesteśmy na tym samym poziomie. No to naturalnie. No to dobrze.
No i dobrze, i teraz powinno się już udać. Czyli tyle. No i wyszło. Tak, wyszło, wyszło. Dobrze. Sygnalizacja. Mamy to. I teraz w następnym odcinku tylko i wyłącznie łączymy ten dworzec towarowy z tym dworcem i tyle. I już mamy pierwszą produkcję narzędzi, które będziemy gdzieś rozsyłać później. Mamy dużo infrastruktury pobudowane, więc ja nie widzę najmniejszego problemu. Dzisiaj jeszcze nie wpuścimy pociągu drewnianego. Poszukam tej naszej węglarki, gdzie ona jest, gdziekolwiek by była. Zapraszam Was na przejażdżkę tym naszym, no jednym z najszybszych pociągów towarowych. Jak widzicie, węgiel już załadowany, pędzi. Na razie jest go w połowie, później będzie coraz więcej. Z mojej strony to wszystko. Dziękuję bardzo za oglądanie. Łapka i do zo.